Cześć, witaj w rodzimy razem kropka p l. Ja nazywam się Kamila Tomczewska, jestem położną i zapraszam Cię na wspólne pakowanie torby do szpitala. Mówi się, że torba do szpitala powinna być gotowa dwa tygodnie przed planowanym terminem porodu. Ja jednak zachęcam Cię, żebyś większość rzeczy skompletowała już cztery tygodnie przed porodem. Jeśli masz taką możliwość, postaraj się, aby ta walizka była walizką na kółkach, nie taką, którą trzeba nosić. Najbardziej sprawdzoną opcją jest jedna duża walizka, do której pakujemy jedną część dla mamy, drugą dla dziecka. Jeżeli jednak nie jesteś w stanie pomieścić się w jednej walizce, bo jest ona nieco mniejsza, możesz wziąć drugą osobną, na przykład dla noworodka. Pamiętaj, że nawet w dobie pandemii rodzina może donieść Ci niezbędne rzeczy, jak na przykład brakujące pampersy czy chusteczki nawilżane, tak więc nie musisz brać dużego zapasu, yy, przez co tak naprawdę zabieramy później dwie albo trzy walizki do szpitala. Pamiętaj, że każda z nas jest inna, każda z nas ma inne potrzeby, więc jeżeli chcesz nieco zmodyfikować swoją torbę do szpitala, coś z niej wyrzucić, coś do niej dołożyć, to jak najbardziej możesz to zrobić, bo to jest właśnie Twoja torba do szpitala, a ten filmik jest tylko i wyłącznie moim pomysłem na nią. Jeśli chciałabyś wybrać się na zakupy i boisz się, że czegoś zapomnisz z tej torby do szpitala, to warto zabrać ze sobą rozpiskę. Ja przygotowałam dla moich pacjentek, ale także tutaj dla obserwujących rodzimy razem kropka p l na Facebooku, na Instagramie, jak i na YouTubie taką moją gotową rozpiskę. Tak więc jeżeli masz chęć z niej skorzystać, to napisz do mnie i powiem Ci, w jaki sposób mogę Tobie ją udostępnić. To jest torba Oli, jednej z moich pacjentek. Ona pakowała ją sama, e, według rozpiski, którą dostała ode mnie. Pewnych rzeczy nie umieściła, pewne rzeczy być może dodała. W każdym razie mm, zobaczycie, jak wygląda taka przykładowa torba. E, ja będę na przykładzie właśnie tej walizki mówiła, co według mnie można by zmodyfikować, ale to, tak jak mówiłam, jest torba mojej pacjentki, nie moja, więc ona pakowała ją według własnych upodobań. W rozpisce, którą przygotowałam, jest podział na dokumentację, rzeczy dla dziecka, rzeczy dla mamy, ewentualnie rzeczy dla osoby towarzyszącej. Ok, pierwsza i według mnie najistotniejsza część, bo wszystko inne, e, może nam dowieść rodzina, a to są rzeczy, które są najczęściej potrzebne na tu i teraz. E, czyli to, co jest jako pierwsze w rozpisce, którą przygotowałam, e, dokumentacja. Bardzo zachęcam Cię, żebyś wszystkie dokumenty, które skompletujesz w trakcie ciąży, posegregowała w jedną lub w dwie takie zwykłe teczuszki czy koszulki przeźroczyste i najlepiej jeszcze przykleić naklejkę, opisać, co w danej koszulce się znajduje. Jest to bardzo pomocne, zwłaszcza jeśli z jakiegoś powodu Twoje przyjęcie będzie przyjęciem nagłym, tak zwanym trybie C I T O, e, czyli na przykład szybki postęp porodu, e, duże rozwarcie, intensywna czynność skurczowa, nie masz chęci rozmawiać i ciężko uzyskać od Ciebie jakiekolwiek informacje. E, Wtedy położna, która w izbie przyjęć przyjmuje Ciebie do szpitala, bardzo łatwo jest w stanie, em, zrobić to przyjęcie tak od A do Z, żeby było bezpiecznie dla Ciebie i dla malucha, widząc, co w danej teczce się znajduje.
Jakie dokumenty musimy zabrać ze sobą do szpitala? Przede wszystkim oczywiście karta ciąży, zestaw takich badań dla pacjentki, czyli wszystkie badania krwi, które miałaś robione w trakcie ciąży. Krew karta, jeżeli ją posiadasz, lub po prostu grupa krwi. Wynik przeciwciał, jeżeli jesteś osobą, która ma grupę krwi ujemną. Wyniki na badanie H I V, H C V, anty-H B S, W R, czyli na kiłę. Najlepiej wziąć ze sobą też wynik z ostatniego U S G. Jeśli posiadasz już wynik G B S, czyli wymaz na paciorkowce pobierany mniej więcej między trzydziestym szóstym a trzydziestym siódmym tygodniem ciąża, ciąży, to także zabierz go ze sobą. Inne badania laboratoryjne, badania prenatalne, czy różne zaświadczenia i opisy konsultacji, które miałaś wykonywane w trakcie ciąży, na przykład konsultacja okulistyczna, ortopedyczna, kardiologiczna i tak dalej. Jeżeli otrzymałaś od lekarza prowadzącego skierowanie do szpitala, również weź je ze sobą, kiedy do tego szpitala się udajesz. Możesz wziąć zaświadczenie o wskazaniach do cięcia cesarskiego, jeżeli takie posiadasz, czyli na przykład zaświadczenie od ortopedy. Oprócz tego N I P pracodawcy, jeżeli jesteś zatrudniona, i kartę informacyjną z wcześniejszych pobytów ze szpitala, czyli jeśli na przykład przebywałaś w trakcie ciąży w jakimś innym szpitalu lub na oddziale patologii ciąży, to warto, żebyś wzięła ze sobą te karty informacyjne, czyli tak zwany wypis, żeby lekarze mogli sprawnie przy przyjęciu zobaczyć, z jakiego powodu przebywałaś w szpitalu. Oprócz tego na samym wierzchu, tak jak zawsze na wierzchu powinny być ułożone właśnie dokumenty, żeby było łatwo, sprawnie je wyjąć przy przyjęciu ze szpitala. Mogą być również w zewnętrznej kieszeni. My już położne jesteśmy do tego przyzwyczajone, że tam właśnie tych dokumentów mamy szukać. Tak samo na wierzchu powinny leżeć Twoje leki własne. Warto przygotować je sobie w takich woreczkach, zapinanych najlepiej w ten sposób i opisać jako leki własne. Przechodzimy do następnej części, czyli tych rzeczy dla mamy. Lecę od początku z listy, żebym niczego nie, żeby mi nic nie umknęło. Wygodna nocna bielizna umożliwiająca karmienie piersią. To już od Ciebie zależy, ile takiej bielizny czy tych piżamek weźmiesz. Ja zalecam, żeby wziąć sobie no tak przynajmniej dwie, trzy, dlatego że ta piżamka, w której będziemy rodzić, jest najczęściej po porodzie bardzo brudna i już się w nią nie ubieramy, tylko rozbieramy się i dajemy albo sobie towarzyszącej do domu, albo po prostu leży zamknięta w woreczku do końca pobytu. Zachęcam Cię, żeby piżamka, w której będziesz rodziła, lub ubranie, sukienka, w której będziesz rodziła, była albo rozpinana na zameczki do boków, albo przez środek dosyć głęboko, albo żeby była czymś na ramionczkach, ale bardzo rozciągliwym. Chodzi o to, żeby było można sprawnie naciągnąć tą piżamę lub ją po prostu rozpiąć i ułożyć dziecko w kontakcie skóra do skóry, kiedy już przyjdzie na świat. Przykładowe piżamki Oli. Ola będzie rodziła w okresie Listopad, tak więc być może będzie już nieco chłodniej, więc nie kupiła sobie piżamek na ramionczkach, tylko raczej takie z grubszego materiału. Gustuje w ciemniejszych kolorach, więc takie też sobie wybrała. Bardzo fajna piżamka, rozpinana w ten sposób na boki. Myślę, że to jest taka piżama według mnie, jak tak pracowałam z kobietami karmiącymi, która najlepiej sprawdza się przy karmieniu piersią, czyli piżamy rozpinane do boku. Ale oczywiście, jeżeli gustujesz w innej formie, to pamiętaj, że to jest Twój wybór. Kolejną piżamką, którą Ola sobie zabrała, bo bardzo jej się podoba, jest taka w zasadzie koszula z długim rękawem, ale dosyć przewiewna i po prostu rozpinana na guziki. Tak więc e, też myślę, że będzie wygodnie w niej karmić. Biustonosz do karmienia. Biustonosz do karmienia e, raczej powinien być biustonoszem miękkim, e, który nie posiada fiszbinów. E, nie może być za ciasny, ale nie powinien być też za duży. Musi być taki w sam raz. Ewentualnie, jeżeli planujesz nosić nakładki, które na przykład mają na celu wyciąganie brodawek lub gojenie brodawek, czyli tak zwane nakładki z medeli, na przykład takie muszle z medeli, no to pamiętaj, że ten biustonosz no nie może być na styk. On nawet powinien być ciut większy, żeby nie wciskał tych nakładek w Twoje brodawki sutkowe, bo to może powodować podrażnienie i obrzęk. Ola wybrała sobie taką formę biustonoszu do karmienia, czyli jednak, jednak fiszbina. Ja jakby no, nie, nie przychylam się do tej decyzji, ale tak jak mówię, każda z Was podejmuje decyzję sama. Też jest rozpinany w ten sposób, że możemy go, pokażemy sobie, możemy go po prostu otworzyć i później zamykamy i zapinamy sobie z powrotem hops. Jeżeli chodzi o biustonosze sportowe, bo też często o to pytacie, jeśli są miękkie, wygodne, nie uciskają też mocno tutaj, no to, to ok, ale tak jak mówię, no nie każdy biustonosz sportowy się nada, niektóre są po prostu nieodpowiednio zbudowane. Mały Jasiek, jeżeli masz jakąś swoją ulubioną poduszkę, będziesz się lepiej czuła w trakcie porodu i w szpitalu, mając jakąś poduszkę swoją, to możesz zabrać małego Jaśka. Panie też zabierają ją po to, żeby była pomocna przy karmieniu piersią, bo przeważnie w szpitalu masz jedną poduszkę na łóżku i chcesz też mieć ją pod głowę, niekoniecznie podłożyć ją pod rękę. Pytacie też, czy zabrać ze sobą swoją poduszkę do karmienia. Odpowiedź brzmi, to zależy, czy w szpitalu, w którym będziesz rodziła, takie poduszki do karmienia lub rogale są. W szpitalu, w którym ja pracuję, znajdują się takie poduszki, więc pacjentki nie muszą zabierać ich ze sobą, ale jednak są trzy czy cztery na oddział, więc też może nastąpić sytuacja, w której po prostu akurat nie będzie dostępna. Więc jeśli zależy Ci na tym, Żeby karmić z poduszką, to zabierz ze swoją do szpitala, natomiast pamiętaj, że pokrowiec po wypisie ze szpitala należy dokładnie wyprać. Możesz zabrać ze sobą także szlafrok albo po prostu jakiś przewiewny kardigan. Jeżeli jest to okres zimowy, to bardziej przyda Ci się jakiś ciepły i dłuższy sweter. Jeżeli chodzi o kapcie i klapki, no część z Was zabiera ze sobą jakieś takie ładne, materiałowe, czy puchate, czy z futerkiem kapcie. I oczywiście jeśli chcecie, to, to pewnie, czemu nie. Natomiast trzeba wziąć pod uwagę, że nogi pod koniec ciąży stopy puchną, nie u wszystkich kobiet, ale u wielu. I w połogu, czyli tuż po porodzie, nawet w tych pierwszych dobach, ten obrzęk może się nasilić. Stąd moja obserwacja jest taka, że najlepiej sprawdzają się po prostu japonki, bo zawsze jesteśmy w stanie włożyć w nie nogi. I dlatego ja zachęcam zawsze pacjentki, żeby po prostu wzięły sobie dwie pary japonek, albo jeżeli chcą, żeby to były klapki czy kapcie, to żeby były szerokie, tak? Czyli takie, które są nawet ciut za szerokie na nas w aktualnym stanie, w jakim jesteśmy. A dlaczego tych japonek powinny być dwie pary? Jedne pod prysznic, drugie do chodzenia, tak żeby po prostu nie chodzić po oddziale w tych mokrych klapkach, żeby się też nie przewrócić, bo o to po prostu bardzo łatwo. E, oprócz tego zabieramy ze sobą skarpetki, których Ola jeszcze akurat nie kupiła, e, ale zabieramy ze sobą skarpetki, najlepiej trzy pary. E, Skarpety ogólnie przydadzą nam się też do spania, jeżeli mamy huśtawkę hormonów i raz jest nam zimno, raz jest nam gorąco. Natomiast przydają się także do porodu, ponieważ zimne stopy mogą zahamować, nieco wyciszyć czynność skurczową macicy, dlatego zaleca się pacjentkom, żeby jednak starały się mieć ciepłe stopy i dogrzewały je skarpetkami. E, oprócz tego zabieramy majtki jednorazowe, takie, które będziemy używać już po porodzie, drogą cięcia cesarskiego lub po porodzie siłami natury. Jest bardzo duża gama tych różnych majtek i oczywiście możemy sobie też wybrać takie, jakie chcemy. Z mojej obserwacji pracy z pacjentkami po cięciu cesarskim, po porodzie siłami natury uważam, że najlepiej sprawdzają się majteczki siateczkowe, tak? Czyli takie mocno rozciągliwe z siatki. One są przewiewne i bez względu na to, czy masz ranę krocza, czy ranę po cięciu cesarskim, bądź możliwe, że w ogóle nie będziesz miała rany, te majtki są najbardziej przewiewne i te rany goją się najlepiej. Nie jestem zwolennikiem i zawsze staram się wyrzucić z torby moich pacjentek majtki tego typu. One nie, do, nie sprawdzają się ani po porodzie siłami natury, ani po cięciu cesarskim. Według mnie, ale yy, według większości moich koleżanek, z którymi pracowałam też, natomiast to nie znaczy, że to zdanie podzielą wszystkie położne, tak? Czyli takie majteczki, a, które przypominają trochę czepek na głowę <laughs> pani w sklepie mięsnym, więc raczej bym, e, raczej bym odeszła od, od takiej bielizny. Jeżeli chodzi o majtki z siatki, staramy się dobierać majtki, które są bardzo wysokie, bo bez względu wtedy na to, czy jesteśmy po cięciu cesarskim, czy po porodzie fizjologicznym, one się sprawdzą. Jeżeli to będą biodrówki i mamy ranę po cięciu cesarskim, to gumka, końcówka najpewniej będzie wchodziła nam wprost w ranę, powodując zaczerwienienie, obrzęk i ból tej rany. Dobra, idziemy dalej. Podkłady jednorazowe na łóżko, tak, to jest jak najbardziej bardzo potrzebne i przydatne i dla Ciebie, i dla dziecka. Jedna paczka spokojnie starczy. Jeśli będzie potrzeba, będziesz musiała zostać w szpitalu dłużej, zawsze Twoja rodzina może Ci dowieźć takie podkłady, natomiast na dwa trzy dni do szpitala spokojnie jedna paczka starczy, nawet na ciut dłużej. To jest bardzo fajne i przydatne do przewijania dziecka na przewijaku szpitalnym, na łóżku, czy też po prostu um, zapobiega pobrudzeniu prześcieradła w momencie, kiedy jeszcze krwawimy e, w połogu. Dobrze. Co dalej? Dwie paczki zwykłych e, takich podkładów poporodowych e, i podpasek. E, oczywiście podpaski e, poporodowe możecie wybrać sobie, e, bardzo dużo jest też firm. Moim zdaniem, no już nie mam wyjścia <laughs> nie, nie powiedzieć firmy, no bo, no bo nie mogłabym wtedy powiedzieć, które moim zdaniem się sprawdzają, ale no, pracuję z tymi kobietami po porodzie, więc według mnie te szerokie podkłady z, z Canpola są bardzo dobre i zwykłe podpaski takie długie poporodowe w różowym opakowaniu z Belli też są ok. Natomiast te jakoś mam wrażenie, że sprawdzają się nieco lepiej. Nie musicie ich zabierać zbyt dużo. Jedna, maksymalnie dwie paczki powinny Wam wystarczyć, dlatego że to krwawienie dosyć szybko robi się coraz bardziej skąpe i możecie spokojnie przejść na zwykłe podpaski, a czasami nawet na wkładki higieniczne. Także nie ma potrzeby zabierania na przykład pięciu, sześciu paczek takich wielkich podkładów poporodowych, bo później po prostu nie macie gdzie tego trzymać, robi się bałagan w walizce i mamy trudność z szukaniem rzeczy dla dziecka i tak dalej.